Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy do Pana Jezusa. Panie Jezu, bądź moim przewodnikiem i mistrzem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty wezwałeś mnie, abym szedł za Tobą drogą do Ojca. Chcę iść z Tobą. Bądź moim światłem, które mnie oświeca. Bądź moim mistrzem, którego słucham i za którym idę. Wyryj głęboko w moim sercu słowo Twoje. Napełnij mnie Twoim życiem, abym uwielbiał Ojca i służył braciom tak, jak Ty nakazałeś. Wybaw mnie od grzechu. Przełam we mnie to, co się Tobie opiera. Daj mi Ducha Twego i dozwól, aby obietnica Twoja wypełniła się we mnie. Chcę żyć przez Ciebie, z Tobą i w Tobie, w miłości Ducha Świętego, ku chwale Ojca. Maryjo, Matko Kościoła, Królowo świata, bądź mi Matką na drogach mojego życia. Wyjednaj mi, Matko pięknej miłości, Ducha miłości, co nigdy nie ustaje, Ducha mądrości Krzyża, co wiedzie do zmartwychwstania. Święty Maksymilianie Kolbe, apostole całkowitego oddania się Bogu i bliźnim, na wzór Maryi, módl się za mną. Święta Jadwigo Królowo, któraś dla Chrystusa i Ojczyzny poświęcałaś swoje życie, aby zdobyć mądrość i szczęście wieczne, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.